Dzień dobry, zapraszam do zrobienia ze mną pysznej sałatki idealnej na kolację lub do lunchboxa. Sałatka jest prosta i szybka do zrobienia. Do jej przygotowania potrzebujemy takich składników jak rukola, słonecznik, tuńczyk, makaron pełnoziarnisty, pesto, suszone pomidory w zalewie oraz pomidorki koktajlowe. Najpierw mieszamy makaron z pesto. Pomidorki koktajlowe kroimy na połówki, a pomidory suszone w paski. Jeżeli przygotowuję sałatkę na kolację, tak jak to było w tym przypadku i wiem, że od razu zostanie cała zjedzona, to wszystkie składniki mieszam razem. Jeżeli robię do lunchboxa, to wkładam po kolei i mieszam dopiero przed jedzeniem. I tak jak widzicie, nasiona słonecznika należy uprażyć na suchej patelni. Posypać sałatkę i gotowa sałatka bardzo pięknie, kolorowo się prezentuje.